Pani Marzeno, o automatyzacji mówi się długo, o AI mówi się bardzo głośno. Jak to jest z podejściem uczelnianym? Czy na uczelniach warto jest rozwijać kompetencje studentów w kierunku automatyzacji operacji AI?
Na pewno tak. Od AI, można powiedzieć, nie uciekniemy, bo ona po prostu jest. I my też widzimy, że studenci korzystają z tych narzędzi. No, czasem, powiedzmy, te efekty korzystania nie są zbyt imponujące, ale no, musimy im uświadamiać, w jaki sposób właśnie świadomie, odpowiedzialnie korzystać z takich narzędzi, no bo to są narzędzia póki co, nie zastępują tej naturalnej inteligencji. No i tutaj liczymy na to, że studenci naprawdę będą świadomie z tego korzystać, zarówno teraz w czasie studiów, jak i później już jak przejdą do pracy zawodowej, tak, i będą wykonywać swoje zadania. A ponieważ na Wydziale Zarządzania kształcimy menedżerów, no to też oni muszą wiedzieć, gdzie, w jakich obszarach AI można zastosować, tak, w zarządzaniu firmą, w zarządzaniu procesami.
Czy macie Państwo już doświadczenie praktyczne w tym, żeby właśnie kształtować to nowe pokolenie menadżerów w korzystaniu z AI?
Ja osobiście staram się, jak jestem gdzieś na jakichś spotkaniach, konferencjach i też w naszej społeczności, polskiej społeczności BPM, dyskutujemy na ten temat, jak edukować studentów. I powiem szczerze, że z takich różnych spotkań, konferencji, sympozjów też często szukam inspiracji, żeby zapraszać firmy z otoczenia gospodarczego i to mi się udało kilka razy na zajęciach, żeby praktycy pokazali, jak stosują takie narzędzia, które pozwalają automatyzować procesy i gdzie też mówi się już o tym AI, tak, w automatyzacji procesów.
Jaki jest odbiór studentów takich zajęć praktycznych?
Powiem szczerze, jest bardzo różny. Są osoby, które bardzo chętnie takie narzędzia poznają, przygotowują się do takich zajęć, jak mają wcześniej dostęp, to eksplorują, testują. A są tacy, którzy po prostu idą tylko po minimum, ale myślę, że tak było, jest i będzie, że po prostu będzie zależało tylko na zaliczeniu. Natomiast taki feedback już po takich zajęciach zawsze jest dosyć pozytywny, to znaczy oni doceniają to, że mogą wypróbować coś, co faktycznie gdzieś na rynku funkcjonuje i mogą z tym się zetknąć jeszcze w czasie studiów.
Jasne. Automatyzacja po zakończeniu studiów, ale też automatyzacja może być obecna w życiu studenta. Jaką Pani zdaniem wartość, jakie korzyści może automatyzacja procesów na uczelni przynieść?
Tutaj nie mówimy tylko o studentach czy o obsłudze studentów, można powiedzieć, bo już takie systemy są wdrożone i ta obsługa studentów czy obsługa pewnych procesów jest zautomatyzowana w jakiś sposób, ale tutaj też mówimy o różnego rodzaju procedurach administracyjnych, gdzie często no, taki proces bardzo długo trwa i jednak zastosowanie takich zautomatyzowanych procesów i wspieranych AI wydaje mi się, że mocno by skróciło takie procedury.
Dziękuję.